Mówi, że już cię zapomniał, ale to kłamstwo. Zawsze myśli o tobie, nawet jeśli to go komplikuje. To nie jest przelotna myśl, to jest stałe. Myśli o tobie, gdy bierze prysznic, gdy je, a zwłaszcza gdy kładzie się w nocy. W tych momentach zanurza się we wspomnienia, których nie może zignorować. Wiesz o tym, ponieważ czułeś to przy każdej niewysłanej wiadomości, przy każdym utraconym spojrzeniu, które wydawało się kierowane w próżnię. Zauważyłeś, że to wszystko w porządku nie było prawdą. Nadal wierzy, że jesteś odpowiedzią na pytanie, którego nie wie, jak zadać. To, co naprawdę do ciebie czuje, to coś, z czym nie potrafi sobie poradzić. Mówi o czasie i przestrzeni, ale prawda jest taka, że jest sparaliżowany strachem. Boją się otworzyć, pokazać swoją wrażliwość. I tak się oddala, podczas gdy jego serce woła o coś, czego nie odważy się szukać. A kiedy słyszysz piosenkę, która przypomina wam oboje, czujesz ucisk w piersi, to nie jest tylko twoja wyobraźnia. To odbicie tego, co on również czuje. Ta osoba widziała, jak mijają chwile, uśmiechając się do innych, ale prawda jest taka, że nie może się oszukać. W głębi duszy żadna z nich nie porównuje się do ciebie. Tymczasem ty kontynuujesz swoje życie, ale nie da się zignorować, że ta pusta przestrzeń nadal istnieje. Myślisz, że on może być lepszy bez ciebie, ale rzeczywistość jest taka, że walczy z własną prawdą i ucieka przed tymi uczuciami, które go dręczą. Może zachowywać się, jakby wszystko było w porządku, ale to, co ukrywa, to głęboki strach przed ponownym wystawieniem się i odrzuceniem. Sprzeczność jest brutalna. Chce cię, ale także boi się bólu możliwej straty. Już przekonał się, że łatwiej jest żyć na powierzchni, niż ryzykować ponowne zatonięcie, ale wewnętrznie czuje nacisk tęsknoty i niepewności. A ty? Zastanawiasz się, czy on nadal myśli, że to tudo terminado. Prawda jest taka, że byłoby o wiele więcej, gdyby oboje mieli odwagę zmierzyć się naprawdę. Mogliście zbudować coś znaczącego, ale teraz wszystko, co zostało, to cisza pełna niespełnionych obietnic. Tymczasem on tylko obserwuje życie, nie wiedząc, jak przerwać cykl, który sam stworzył. I w tym samym cyklu czekasz na znak, czekasz, aż obudzi się do rzeczywistości tego, kim mogliście być. Ale czas nie czeka. I z każdym dniem, który mija, szansa na wasze ponowne spotkanie maleje. On o tym wie, ty też. I w głębi duszy świadomość tej prawdy najbardziej boli. Osoba ta wciąż czeka na znak od ciebie, nawet udając, że o tobie zapomniała. Rozprasza się wszystkim wokół, ale w głębi duszy wie, że nie potrafi cię puścić. Teraz jest gdzieś, prawdopodobnie w łóżku, patrząc w sufit lub w ekran telefonu, myśląc o tobie. Z każdą powiadomieniem mały impuls nadziei, że może to coś od ciebie. Nie wysyła wiadomości, ale tęskni za tobą jak za stałym ciężarem w piersi. Powiedział, że potrzebuje przestrzeni, To była wykrętna wymówka, ale prawda jest taka, że nie. Umie sobie poradzić z uczuciami, które w nim obudziłaś, podczas gdy stara się przekonać, że bez ciebie jest lepiej, przewraca wspomnienia, przypomina sobie chwile, które nadal go dotykają, ten twój śmiech, sposób, w jaki na niego patrzyłaś. Powtarza te sceny w głowie jak film, którego nie potrafi przestać oglądać. I wiesz o tym, bo czułaś jego obecność nawet na odległość. Zauważyłaś, że kiedy najmniej się tego spodziewasz, pojawia się myśl lub wspomnienie, które dotyczyło waszego wspólnego momentu. Uczucie, że jest w twoim życiu, nawet jeśli fizycznie go nie ma. Poczułaś to, gdy uruchomiłaś piosenkę, którą on kochał, lub gdy zobaczyłaś coś, co miało sens tylko z nim. Nie wyobrażasz sobie tych rzeczy. On tam jest, nawet jeśli nie jest obecny. On se distrai com outras pessoas, ale ty jesteś porównaniem, którego nikt nie może przejść. Prawda jest taka, że za każdym razem, gdy jest na randce, jakaś jego część zastanawia się, czy ty byś tam była, śmiała się i bawiła. I to go pożera od środka. Ta osoba czuje się duszona przez własną bezwładność. Chciałby być odważniejszy, zadzwonić, pojawić się, powiedzieć, że popełnił błąd, pozwalając ci odejść. Ale unika tego, co czuje. To nie tak, że on nie chce, jest już tak zagubiony. Otoczył się tyloma niepewnościami, że prosty akt wyznania może wydawać się przerażającym zadaniem. W jego wnętrzu jest miks stłumionych uczuć, lęków, które go powstrzymują i uniemożliwiają mu pokazanie się jako wrażliwy. Tymczasem ty nadal prowadzisz swoje życie. Próbujesz się rozerwać, wypełniasz dni przyjaciółmi, pracą i innymi zajęciami. Ale w głębi duszy czujesz, że on wciąż tam jest. Siedzi w zakamarkach twojego umysłu, czekając na twój ruch. Przegląda media społecznościowe, próbując dowiedzieć się, kto teraz ma twoje serce. Żyje w niepewności, zastanawiając się, czy jest dla niego jeszcze jakieś miejsce w twoim życiu. I brutalna prawda jest taka, że on cię kocha, nawet jeśli nie ma odwagi tego przyznać. Jest sparaliżowany, niezdolny do zmiany tego, co dzieje się między wami. Kłamie samemu sobie, musi wierzyć, że może cię zapomnieć, ale prawda jest taka, że wie, że kiedy jesteś daleko, jego życie nie ma tyle sensu. Stał się zakładnikiem własnych lęków, co tylko czyni sytuację bardziej bolesną. A tymczasem ty prowadzisz swoją rutynę, śmiejąc się z przyjaciółmi, obserwując, jak mija życie. Ale w jakimś zakątku twojej istoty zatrzymujesz słodką nadzieję, że on za tobą pójdzie, że w końcu znajdzie odwagę, by się otworzyć. Ale czas mija, a okazje ulatują. Oboje jesteście tego świadomi, ale nic się nie zmienia. Może oszukiwać innych uśmiechem, Ale w nocy, gdy światło gaśnie, staje w obliczu samotności i własnego wyboru, by nie działać. I taka jest prawda. Bardziej okrutne. Nikt z was się nie rusza. Już to wiedziałaś. Powiedział, że wszystko jest w porządku, że już poszedł dalej. Ale prawda? On nie może wyciągnąć cię z głowy. W głębi duszy wciąż czeka na twój znak. Nawet jeśli przysięga, że nie. On jest tam, w nocy, gdy wszystko ucicha i jest sam, wspominając chwile, które zostały za nim. Bierze telefon, przegląda twoje zdjęcia i milczy, wspominając, co przeżyliście razem. A ty wiesz, bo już czułaś jego obecność nawet z daleka. Ty już zauważyłaś, że kiedy najmniej się spodziewasz, jego wspomnienie pojawia się nie tylko w twoich myślach, ale w każdym zakątku, gdzie byliście razem. Wiedziałaś, że miał z tobą więź, która nie zgasła. To uczucie, to nie szaleństwo. Nie wyobrażasz sobie tego. Tymczasem on żyje w sprzeczności. Powiedział, że potrzebuje przestrzeni, ale naprawdę potrzebuje odwagi. Odwagi, by stawić czoła tym, co czuje. Co on do ciebie czuje, to nie jest coś łatwego do zniesienia. To coś, co go rozbraja, co go w jakiś sposób zmienia. Ukrywa strach przed tym, że nigdy nie znajdzie kogoś takiego jak ty. Wie, że jesteś wyjątkowa, ale nie wie, jak sobie z tym poradzić. Wyszedł i poznał innych ludzi, ale w głębi serca wie, że żadna z nich to nie ty. Próbuje się zająć czymś, ale nawet na najlepszych imprezach, pełnych śmiechu i muzyki, jego uśmiech jest pusty. Nie zamieni swoich szczerych uśmiechów na bezduszne flirty. Prawda jest taka, że nawet będąc wśród innych ludzi, zadaje sobie pytanie, czy jeszcze o nim myślisz? Noce spędzane bez ciebie są wypełnione echem zwanym samotność. A ty? Nadal czekasz, prawda? Nadal zerkasz na telefon, myśląc, czy może wysłał coś. Czekasz na znak, wiadomość, jakiś dowód, że wciąż mu na tobie zależy. Odpowiedź brzmi tak, wciąż mu zależy, ale to nie zmienia rzeczywistości tego, co się dzieje. Ta czekanie jest bezcelowe, bo on, nawet gdyby chciał, nie wie, jak się wobec tego ustawić. Teraz jest uwięziony w cyklu. Czuje się, jakby był w pętli, powtarzając te same błędy. Obudzić się, pracować, próbować zapomnieć, wrócić do domu, myśleć o tobie, spać. Źle. Wszystko to powtarza się dzień po dniu, bez widocznego rozwiązania. Zadaje sobie pytanie, czy nadal czujesz tę więź, ale niepewność powstrzymuje go przed podjęciem jakichkolwiek działań. Idealizuje spotkania, wyobraża sobie ciebie pukającą do jego drzwi lub niespodziewane spotkanie, które ponownie by was połączyło. Marzy o tym każdej nocy, ale za każdym razem, gdy się budzi, rzeczywistość sprowadza go z powrotem. Strach przed odrzuceniem, strach, że ty nie czujesz tego samego, strach, że poszłaś dalej. Te lęki go paraliżują i dlaczego tak się zachowuje?
Bo w głębi duszy wie, że popełnił błąd. Zauważa, że chwile, które dzieliliście, były autentyczne, że to, co przeżyliście, nie zdarza się często. I wie, że marnuje czas, nalegając na plan zapomnienia o tobie, podczas gdy w rzeczywistości pragnienie powrotu jest znacznie silniejsze. W międzyczasie ty żyjesz swoim życiem, ale nie jesteś całkowicie obecna. Rozpraszasz się, próbujesz iść dalej, ale myśl o nim wciąż cię prześladuje. Oglądasz film i przypominasz sobie, jak się śmiał. Słyszysz piosenkę, która przypomina was i nostalgia cię atakuje. Ta więź wciąż istnieje, nawet jeśli on nie ma odwagi, by ją przyznać. Dni mijają, a strach i wątpliwości pozostają pod powierzchnią. Chciałby być inny. Chciałby mieć odwagę, aby powiedzieć, że cię kocha, nawet jeśli to brzmi banalnie. Że to, co czuje, nie zgasło i że jest gotów walczyć o to, co mieliście. Ale zamiast tego tkwi tam, uwięziony w cyklu pustych obietnic i niewypowiedzianych pragnień. I ty o tym wiedziałaś. Te prawdy nie są dla ciebie nowe. Zawsze wiedziałaś, że w głębi duszy on nadal trzyma twoją energię, nawet będąc daleko. I pytanie, które wisi w powietrzu. No powietrzu jest, co wy dwaj zamierzacie z tym zrobić? Przysiągł, że o tobie zapomniał, ale prawda jest taka, że nie może przestać myśleć o tobie. W głębi duszy wie, że twoja obecność wciąż odbija się echem w jego życiu. Próbował to ignorować, ale kiedy ty śpisz, on nadal nie śpi, przewijając swoje stare wiadomości, śmiejąc się z tego, co było, tęskniąc za tym, co mogło być. Powiedział, że potrzebuje przestrzeni, ale tak naprawdę pragnął odwagi. Odwagi, by stawić czoła prawdzie, że zostawiłaś ślad w jego życiu w sposób, który nikt inny nie zrobił. Tkwi w cyklu zaprzeczenia. Próbuje usprawiedliwić swoje oddalenie, ale rzeczywistość jest taka, że przeraża go intensywność waszego związku. I ty wiesz o tym, ponieważ czułaś, w jaki sposób na ciebie patrzył. Ta intensywność, która sprawia, że świat dookoła was znika. Zauważyłaś, że nawet kiedy był obok ciebie, w jego oczach był mieszanka strachu i fascynacji. Pamiętasz noce, kiedy rozmawialiście do białego rana, obnażając swoje dusze i zrozumiałaś, że dla niego to było dużo więcej niż tylko spotkanie. Dotknęłaś ran, które on skrupulatnie ukrywa przed wszystkimi. Tymczasem on się rozprasza. Wychodzi z przyjaciółmi, poznaje nowych ludzi, śmieje się, ale kiedy zapada noc i cisza wkrada się do jego domu, jesteś pierwszą rzeczą, która przychodzi mu na myśl. I czuje, jak narzeka na pustkę, której nikt inny nie jest w stanie wypełnić. Kiedy patrzy na telefon, to ciebie pragnie zobaczyć, ale słowa zawodzą. Po prostu patrzy bezsilny. Czułaś, kiedy wahał się, by ci odpowiedzieć. Zaczynał rozmowy, które nie były kontynuowane i czułaś, jak rośnie dystans. Prawda jest taka, że jest przestraszony.
Boi się być wrażliwym, boi się wpuścić cię całkowicie do swojego świata. I co robi? Udaje, że to go nie obchodzi, ale to kłamstwo, w które sam też nie wierzy. Zawsze mówi, że skupia się na swojej karierze, że potrzebuje czasu, aby uporządkować swoje życie. Ale co tak naprawdę ukrywa? Prawdziwa niepewność pochodzi od ciebie. Walczy z ideą, że może nie być dla ciebie wystarczający, że mogłabyś znaleźć kogoś lepszego. Tymczasem ty przemierzasz swoje dni, zastanawiając się, czy nadal ma kawałek ciebie schowany gdzieś. Wciąż sprawdzasz jego media społecznościowe, wciąż się zastanawiasz, czy szuka cię w samotne noce. Nie wyobrażasz sobie tego. Za każdym razem, gdy waha się napisać, to jest dlatego, że strach go paraliżuje. I to jest bolesne. Brutalna prawda jest taka, że w głębi duszy tęskni za tobą bardziej, niż chce przyznać. On zdaje sobie sprawę, że więź, którą mieliście, nie porównuje się do niczego, co teraz przeżywa. Każda osoba, z którą próbuje nawiązać kontakt, przypomina mu ciebie. Uśmiech, śmiech, spojrzenie, wszystko prowadzi go z powrotem do ciebie. Ale jest tak uwięziony w swoich niepewnościach, że woli trzymać się z daleka, niż ryzykować otwarcie się. Więc wraca do rutyny. Budzi się, pracuje, udaje, że wszystko jest w porządku, a gdy w końcu znów jest sam, rzeczywistość waży bardziej, niż by chciał. Mówi, że nie. Myli się z pragnieniem, że tak. A ty tymczasem idziesz swoją drogą, ale nie możesz powstrzymać się od spoglądania wstecz. A rzeczywistość jest taka, że czas ucieka. Zaczyna zdawać sobie sprawę, że szansa na coś prawdziwego między wami przepływa mu między palcami. Każdy dzień, który mija, to dzień, w którym oddala się od osoby, której naprawdę pragnie. Oboje to wiecie. Ta osoba wciąż czeka na znak od ciebie, choć przysięga, że o tobie zapomniała. Próbuje się o tym przekonać, ale prawda jest inna. Gdy ty śpisz, ta osoba zdaje się patrzeć na telefon w nocy, przypominając sobie znaczące chwile. Nigdy nie usunął waszych rozmów, wciąż je czyta od czasu do czasu, szukając tego połączenia, które wydawało się niezniszczalne. Powiedział, że potrzebuje dystansu, ale rzeczywistość jest taka, że to, czego potrzebuje, to odwaga, by przyznać, że nadal mu na tobie zależy. Wiesz o tym, ponieważ widziałeś wiadomości, których nigdy nie wysłał. Czułeś, kiedy patrzył na ciebie w sposób, w jaki nikt inny nie patrzył. On nie tylko tęskni, prawda jest taka, że tęskni za tym, kim byliście razem. Czuje pustkę, kładąc się w nocy, a ta samotność krzyczy twoje imię. Próbuje wypełnić tę pustkę innymi ludźmi, wychodząc, śmiejąc się, ale nie potrafi uciec przed wspomnieniem o tobie. Zajmuje się pracą, ale przy każdym sukcesie zastanawia się, jakby to było, gdyby on tu był, żeby to zobaczyć. Ma listę wiadomości, których nigdy nie wysłał, każda bardziej szczera niż poprzednia.
Ostatnia, którą napisał, zaczynała się od „Przepraszam, że cię tak zostawiłem”, ale po chwilowym zastanowieniu usuwa ją. Bo prawda jest taka, że nie wie, jak wrócić. Nie wie, czy nadal coś czujesz i to go paraliżuje. Tymczasem prowadzisz swoje życie dalej, ale wiesz, że wciąż czekasz na coś, co nigdy nie nadchodzi. Ty także zauważyłeś znaki. Wyświetlenia na twoich mediach społecznościowych, momenty, kiedy czujesz jego wzrok, nawet z daleka. To nie jest twoja wyobraźnia. Ta osoba wciąż cię pragnie, ale żyje w wewnętrznym konflikcie, który uniemożliwia mu działanie. Chodzi wokół, próbując pokazać swoją siłę, ale w środku pożera go niepewność. Wyobrażał sobie was razem znów, śmiejąc się, dzieląc się historiami. W głębi duszy boi się, że ruszyłaś dalej, że znalazłaś kogoś, kto miał odwagę, której on nie miał. A ta możliwość go dręczy. Nie chce widzieć cię szczęśliwą z kimś innym, ale nie potrafi zebrać siły, żeby coś zrobić. Strach przed słabą rozmową, którą moglibyście mieć, i niepewność rujnują każdą inicjatywę. Zauważyłaś już, że te momenty ciszy mają swoją wagę. Ta wiadomość, która powinna była przyjść, ten telefon, który nigdy się nie odbył. I już wiesz, że walczy ze swoimi demonami. Ale zastanawiasz się, a jeśli nigdy nic nie zrobi? Czas mija, a ta osoba wciąż tkwi we własnej niepewności. Całe to zamieszanie po jego stronie nie zmniejsza tego, co czujesz. Nadal ci zależy, nadal się zastanawiasz, czy on o tobie myśli. A odpowiedź brzmi tak, ale to nie zmienia tego, co się dzieje. Problemem jest to, że on wciąż wyobraża sobie restart, który nigdy się nie wydarza. Chce, ale nie wie jak. W międzyczasie czas jest nieubłagany. Życie toczy się dalej, a szansa na ponowne spotkanie zanika. Oboje wiedzą, że ta sytuacja jest nie do utrzymania, ale zmiana nie następuje. On jest zastygły, a ty z drugiej strony masz dosyć czekania. I już o tym wiedziałeś.